Dzisiaj wzięło taki obrót, jak tutaj byłam świadkiem wszystkiego. Człowiek, który był pociągnięty do sądu, sprawę wygrał, przedstawia Radzie, tu nagle jest atak na niego, obrona pani sekretarz, pytałam, czy nie są jej imieniny dzisiaj, bo tak to mogłam, nie wiedziałam w ogóle, do czego to wszystko jest robione, ta postawa tych sołtysów i tego wszystkiego. Jak Boga kocham, myślałam, że są jej imieniny i takie życzenia idą.
Pani Krystyno, naprawdę, naprawdę dziękuję.
No jak to w ogóle wygląda?
Dziękuję pani
Panie Przewodniczący, 3 razy był pan upominany przez panią sekretarz, żeby odebrać głos Ryszardowi Dziurze.
Krystyno.
Ta pani się chyba pomyliła, to nie urząd gminy, tylko posiedzenie rady.
Jaki głos panu Ryszardowi odebrałem? Teraz na końcu odebrałem, ostatni raz i tyle.
Nie, nie, nie.
Pytałem o konkretną odpowiedź na interpelację i tyle.
Przerywał pan wystąpienie w interpelacji.
Czy komisja uchwały wniosków jest gotowa?